Cześć moi drodzy, ja się z wami witam w prawdopodobnie ostatnim odcinku Simsów. Tu nie iść do lodówki, tylko iść się wykąpać może co. No więc tak, ostatni odcinek Simsów, dlatego że Simsy trochę mi się sprzykrzyły i chciałbym od nich odpocząć. A nie chciałbym też, wiecie, tak robić, że dobra, koniec Simsów i po prostu ani słowa nie nagrywam i wy o niczym nie wiecie. Wolałbym to jakoś tak ubrać ładnie, żeby to wyglądało jak do ludzi przystało i no. Okej. Nie, my tutaj nie idziemy. Do domu, do domu. I tak, i tutaj piękne rzeczy się będą działy w takim razie. No bo zazwyczaj zabijanie simów daje najwięcej nam radości. Ale chciałbym przede wszystkim, żeby Tusa umarła w taki godny sposób. Godny dla człowieka, żeby, no wiecie, dobry sposób. Lody. Dobra, szybko. No. Obstawiam, że będzie żółta. A jednak nie. Obstawiam, że będzie miała szczęście. A jednak nie. Obstawiam, że się spali. Masz tu jakieś nowasolki? Nie, nie masz. No to nie. A tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Chciałem to zrobić inaczej, żeby Diana go zobaczyła. No trudno. A możesz już wziąć Dianę? Nie możesz. Okej. To ty w takim razie możesz wracać już szybko do domu. Jak tu takie rzeczy się dzieją, matko. Umiera nam. Umiera. Och nie. Czy Trinity może coś zrobić? Nie może. Możesz opłakiwać, to dużo mi się nie przyda. Ty też nie możesz, okej.
Stop. Gdzie są zwłoki? Gdzie są zwłoki? Jakiś nagrobek czy coś? Nie wiem. A tutaj, okej. Niech będzie. No! Lagi. Złe lagi. O, Tusa.
Znog. Ripsels Lynch.
Mogę nią być? Nie mogę.
Safka.
Przykro mi, moi drodzy. Żeby nie było, żeby do niczego nie płaczecie. Tak, moi drodzy, Tusa umarła. Derek jest bardzo zły i przygnębiony. Nie wszyscy są bardzo źli i przygnębieni. Niektórzy cieszą się pełnią życia. Niektórzy nawet tego życia nie mają, bo nie żyją. Właśnie, jak chciałbym się Tusy pozbyć, to w jaki sposób? Ale ta Wiki całkiem niczego sobie. Dobra, idź opłakiwać. Tak, nam wszystkim jest bardzo przykro. Nie, dobra, żartuję, nie. Nie chcę, żeby umarli w ten sam sposób. To byłoby zbyt proste. Tak, możesz posprzątać wszystko. Cały dom. Ale nic tu nie możesz zrobić. Tak, zamiast opłakiwać, to Derek idzie posprzątać. No, też tak można. Przykro mi, Derek. Takie jest życie. To tak, to tak. Kotek. Chciałbym te koty też jakoś oddać do adopcji, żeby nie było, że potem będę mógł tylko Tusą, Trinity grać i zwierzakami. No zwierzaki się cieszą w sumie. A tu powinien być jakiś pogrzeb. Rodzina się zbiera od niej, tak dalej, a nie jakiś, wiecie.
Czy ty sobie zjadłeś? Kurw. Nie miałeś jeść. Miałem cię zabić głodowo. A. Dobra, no to nie. Posprzątaj w takim razie, ale to też. No szybko!
Money hot. Oh.
W takim razie nie wiem. Ja na jego miejscu wolałbym pobyć trochę sam. Chodźmy sobie, nie wiem. Gdzie możemy sobie iść? Chodźmy tutaj. Ale... Wyjmuje mnie z... Aha. To jest Tom, okej.
Reserved.
Tylko ja zmienię jej pieluszkę. Dlikowi chce się spać, niestety. No, szkoda, trudno. W ogóle ty masz prawo jazdy, że tak prowadzisz. Gdzie on jest? Aha, tutaj. Dobra. Tutaj się błyszczało. Co to było? Kwiatki? Kwiatki. O, a, grzyb. To nie chcę grzyba. Możesz się przebrać w zasadzie. Albo... Możesz? Aha. Windsurfing, płyń tu łozią. Okej. Niech będzie. Może ci to trochę coś doda. Może popłyń tutaj. Ryby. Rybek. O, tak, rybki. Nie wiem, jak to jest z windsurfingiem, no ale... Popłyń tutaj. O, tutaj jest.
O. No tak dokładnie. Ale zobaczcie, w jakim pięknym miejscu umrze. Na skałach, nie? Znaczy tu, no w ogóle. Dziwi mnie, dlaczego jeszcze nie utonął. Nie, nie wracasz. Nawet się mnie nie słucha. No i ej, no serio, to jest takie ciężkie. To jest jaka taka jakby gra zręcznościowa. No nawet samobójstwa nie chcę popełnić. Albo wiem. Wiem, tak, to jest takie genialne. Taka genialna opcja. Bo jestem bardzo mądry, że dopiero teraz na to wpadłem. A chyba nie można zamarznąć. Szkoda. Toniesz? Nie. Jest ci zimno. Jesteś głodny? Aha, lewasz. No dobra, to omdlej. Ale zaraz idziesz pływać.
Gdzie tu jest? Płyń. Nie, wiecie, fasolki szczelka chyba są lepszą opcją. No, to prawda. Wracaj do domu. Ta gra jest straszna. Ta gra jest straszna. Nie lubię tej gry. No jak, sorry. Chcę go zabić i się nie da. Powinien mieć otwartą drogę, no. Powinno być taka opcja, popełnić samobójstwo. Byłoby spoko. Spoko, niech będzie.
Zells glashy bray. There's an already, but Zelke, Zells glashy bray. <laughs> Twelve hip hook, eves a year worth mook. Zelke, Zelke, the Zells glashy bray. The 30 toys poppin', even news red and dropping. The sounds of the dancing with the clans. The Zells blingin', number one twingin'. The silky wabi noggin, number one shoggin'. Zelke, Zelke, the Zells glashy bray. Whips and nippers pulling up the Zells my blin. They got to dory wobble to blur. New Zebum Gresham Bray, no Zebum Wednesday. New Zebum Ricker Churl, no Doki Zero.
Dobra. Nie. To, co tu się dzieje, to jest niepojęte. No ja całą dobę próbuję go zabić i się nie da. Możesz tutaj wejść?
Nie da się, tak? Dobra, żaden problem. Jakie inne obiekty? Jakie inne obiekty? Teraz? Lepiej? No, śmierć doskonała. To nie. Mogę tutaj coś zrobić? Chciałem w tryb budowania wejść i mu ściany wyburzyć, żeby było widać, że umarł. Chodzi o kostuchę, żeby miała dojście do niego. Stop, stop, stop. Z nimi to moglibyśmy się już zaprzyjaźnić. Ta muzyka jest genialna, ona normalnie pasuje do tego nastroju, no. Co to jest? Co to jest? Prawda? Naprawdę? Tak trudno jest go zabić! Tak trudno!
Serio? Naprawdę? Moi drodzy, ten odcinek zwiastuje tylko jedno. Skoro naprawdę tak trudno jest zabić tego Sima, to nie ma sensu jeszcze kończyć naszej przygody. Odcinek trwa dosyć długo, nie włączyłem nagrywanie, więc nie wiem ile. Może wam się teraz wyświetlę, ale on będzie naprawdę mocno, mocno skrócony. Więc cóż, moi drodzy, mi wypada się no tylko jedno, pożegnać z wami. Nie zrobię tutaj już naprawdę nic. Nie mówię, że Simsy będą już od razu jutro, bo powiedzmy, że chcę tutaj zrobić ogród. O, zrobić ogród. To będzie długo trwało. Więc cóż, skoro tak się rzeczy mają, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się! Do następnego razu i na razie.
Zauke, Zauke, Newt the Zows, Glashy Bray.